Kręcę dla, dla was specjalny film na szybko z pochłaniaczem wilgoci, dlatego że no kiedyś nagrywam coś więcej i bardziej sensownego. Tadeusz właśnie tutaj dłubie, wydłubał dziurę, wydłubał piankę montażową od okien. Tadeusz się uśmiechnie.
A możesz mi wytłumaczyć, po co ci ten pochłaniacz wilgoci, który kupiłeś?
Bo ma zapach lawendy i tutaj wiesz, taki miał być...
Aha, ty go tutaj od, to, tylko odpaliłeś, tak?
Tak, no po to jest, żeby to był taki miły klimat lawendowy. Jest pianka montażowa.
Weź go do domu, co?
<laughs> Jest pianka montażowa. Stań, postaw na chwilę buta obok tej dużej. <laughs> Ja pierdolę. E, tak, e, to jest kopnij to. To jest. <laughs> To, to wypadło z B M ki.
Sam se kopnij.
B M K jest e, w stanie. Ona jest otwarta na propozycje jakby.
Dobra, Michał, idź zarabiać, bo się nie wypłacisz.
W skrócie, ta linia nie jest po to, że on tak będzie ciął, tylko dlatego, że mamy takie piękne oto reparaturki.
Co już więcej nie jesteś w stanie powtórzyć z tego mądrego, co mówiłem?
Nie, nie jestem w stanie powtórzyć tego mądrego, co mówiłeś, ale myślę, że w tej masce będziesz mógł powiedzieć coś bardziej konstruktywnego niż przed chwilą. W skrócie, Tadeusz będzie e, demontował okna i piankę. Powiem wam, że to jest przykre, kurwa, jak to się ogląda.
Jak cała twórczość turbobiedy. <laughs>
No. Także skoro Tadeusz ma zabawę z diaksem, metal. No i zobaczymy zaraz tym oto narzędziem, czy narzędzie wielofunkcyjne Boscha nadaje się do napraw blacharskich. Jest średnio.
Jakich napraw blacharskich?
A jakich kurwa? Jest.
Weź to wziąć, żeby pomóc wyciąć szybę.
No wziąłem, żeby pom- Którą szybę chcesz wyciąć?
Pewnie.
A, no to dobrze, to idziemy wyciąć przednią szybę. Dziękuję, do widzenia. Um. Kurwa, naprawdę ma sens robienie tego auta?
Nie, jak każdego. Najlepiej pójść i kupić. Takie, które ktoś zrobił. Albo w ogóle najlepiej kupować nowe auta prosto z salonu, w ogóle nie modyfikować. Pamiętajcie, jak chcecie szybko jeździć, to do Lotusa.
A, bo ty modyfikujesz chyba auta zawodowo.
Co?
Ty...
No, troszkę. No to coś o tym wiem, nie?
Aha. <laughs>